Wiecie, czego e, żałuję? Że ojciec, który kupił mi na przykład pierwszą gitarę, taką
Czterdziestosześcioletni PiotrKupicha, znany i uwielbiany lider zespołu muzycznego, wreszcie przełamuje ciszę i wyznaje miłość swojego życia. Nie jest to zwykłe wyznanie, to tajemnicza, elektryzująca historia, która zmienia całkowicie jego codzienność. Już od pierwszych chwil spotkania między nimi w powietrzu unosiła się mieszanka napięcia i magnetyzmu. Ich spojrzenia trzymały w ryzach każdy oddech, a drobne gesty, dotknięcie dłoni, subtelny uśmiech, delikatne muśnięcie ramienia mówiły więcej niż tysiące słów. Niepokojąco silne emocje tej relacji odbijają się echem w życiu Piotra. Każdy jego dzień wypełniają myśli o niej, a najprostsze decyzje od wyboru piosenki na próbę po spotkania towarzyskie stają się polem nieustannego napięcia i ekscytacji. Przyjaciele zauważają, że coś się zmieniło, jego spojrzenie jest głębsze, gesty bardziej zamyślone, a uśmiech ukrywa tajemnicę, której nie chce zdradzić nikomu innemu. To nie jest typowy romans. Ich spotkania bywają krótkie, nieoczekiwane, czasem w miejscach, które wydają się przypadkowe, a jednak każda chwila jest przesiąknięta napięciem i intensywnością uczuć. Piotr odkrywa w sobie emocje, o których dawno zapomniał. Mieszankę fascynacji, strachu, pożądania i niepokoju. Każde słowo, każdy gest, każda cisza między nimi staje się źródłem opowieści, którą trudno oderwać od codziennej rzeczywistości. Ta nowa miłość wkracza w życie Piotra niczym burza, wstrząsając jego rytmem dnia, zmieniając relacje z bliskimi i kolegami z zespołu, wprowadzając do jego świata nutę tajemnicy, której nikt wcześniej nie mógł sobie wyobrazić. Każdy krok, każda decyzja nabiera innego znaczenia, a widzowie i fani zastanawiają się, jakie konsekwencje przyniesie ta fascynująca historia. Jeżeli chcesz śledzić kolejne odkrycia i tajemnice życia Piotra Kupichy, nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i włączyć powiadomień. Kolejne rozdziały tej niezwykłej historii już wkrótce. Już pierwsze spotkanie po latach wydawało się przesycone tajemnicą, jakby czas zatrzymał się na ich spojrzeniach. Piotr nie potrafił odgonić myśli o niej, a każde wspomnienie wcześniejszych chwil z przeszłości zdawało się kruszyć pod naporem nowego uczucia. Ta miłość nie była spokojna ani przewidywalna. W jej obecności serce Piotra biło szybciej, a umysł walczył z własną racjonalnością. Próbował zachować kontrolę, lecz każdy gest, każdy dotyk, każdy uśmiech wprowadzał go w stan niepokoju i euforii jednocześnie.
Czuł, że jego życie rozdziela się na przed i po, a on sam staje na krawędzi czegoś, czego jeszcze nigdy nie doświadczał. Codzienność Piotra zmieniła się diametralnie. Poranki zaczynały się od myśli o niej, zamiast od zwykłych obowiązków. Próby zespołu stawały się walką między skupieniem a wspomnieniami ich ostatniego spotkania. Często odkładał instrument, nie potrafiąc powstrzymać uśmiechu ani drżenia rąk, które wywoływała w nim świadomość, że ich drogi znów się przecięły. Nocą nie mógł zasnąć, przewracając się z boku na bok, wciąż analizując każde słowo, każdą reakcję, każdą ciszę, która kryła więcej niż tysiące rozmów. Piotr czuł, że jego ciało i umysł wchodzą w nieznane strefy emocji, gdzie pragnienie i lęk stapiały się w nieustannym napięciu. Spotkania z nią miały w sobie elementy nieprawdopodobnej intensywności. Czasem wystarczyło, że znalazł się blisko niej, by poczuł drżenie całego ciała, a serce przyspieszało tak, że zapominał o otaczającym świecie. Każdy gest, każda drobna intymność stawały się katalizatorem jego wewnętrznej walki między rozsądkiem a tym, co naprawdę pragnął. W głębi duszy wiedział, że te uczucia mogą wciągnąć go w sytuacje trudne do przewidzenia, a mimo to nie potrafił się oprzeć, jakby wszystkie granice zostały przekroczone w jednej chwili. Reakcje najbliższych były mieszane. Przyjaciele zauważali zmiany w jego zachowaniu, rozkojarzenie, niecierpliwość, rzadkie, enigmatyczne uśmiechy, które zdradzały, że coś niezwykłego dzieje się w jego życiu. Rodzina początkowo reagowała sceptycznie, nie rozumiejąc intensywności jego emocji. Pojawiały się pytania, obawy i ciche ostrzeżenia, że nowe uczucie może przynieść więcej zamieszania niż szczęścia. Niektórzy bliscy wprost wyrażali wątpliwość, traktując to jak chwilowy kaprys, inni jednak zaczynali dostrzegać w jego oczach szczerość i autentyczne zauroczenie, które trudno było zignorować. W miarę upływu czasu Piotr coraz głębiej odkrywał, jak bardzo ta miłość wpływa na jego codzienne życie. Każdy wieczór spędzony w samotności wydawał się pusty i bezbarwny. Każda rozmowa z kimkolwiek innym traciła znaczenie w porównaniu z tym, co działo się między nim a nią. Myśli o przeszłości i wcześniejszych związkach, które kiedyś wydawały się ważne, teraz stawały się cieniem, który ustępował miejsca nowym emocjom, pełnym napięcia, radości, ale też strachu przed utratą i niepewnością. Nie brakowało też tajemnic, które pojawiały się stopniowo, budując napięcie i niepokój. Każde spotkanie odsłaniało nowe warstwy jej osobowości, czasem sprzeczne, czasem zagadkowe. Każda reakcja była dla Piotra wyzwaniem, każda decyzja wymagała od niego odwagi, której wcześniej nie potrzebował. Był świadomy, że związek ten może wstrząsnąć jego światem bardziej niż jakiekolwiek wydarzenie z przeszłości, a mimo to czuł, że nie może się wycofać. W jego codzienności pojawiły się nowe rytuały, niektóre subtelne, jak ciche rozmowy o północy, Krótkie wiadomości pełne niedopowiedzeń, inne dramatyczne, jak nagłe wyjazdy, niespodziewane spotkania, które wymuszały pełną obecność i koncentrację. Każdy gest i każda chwila niosły w sobie emocjonalny ładunek, który Piotr musiał rozładować w sobie sam, zanim mógł wrócić do normalnego życia. Ta miłość stawała się lustrem jego własnych pragnień i lęków. Rozsądek podpowiadał ostrożność, strach przed konsekwencjami mieszał się z fascynacją, pożądanie z odpowiedzialnością. Każde drgnienie serca było nie tylko reakcją na bliskość ukochanej, ale też przypomnieniem, że prawdziwe uczucie rzadko bywa łatwe, a prawdziwa miłość może wymagać konfrontacji z samym sobą. Piotr czuł, że stoi na granicy dwóch światów, tego znanego, uporządkowanego i nowego, pełnego niepewności, napięcia i ekscytacji. Historia Piotra Kupichy nie jest więc tylko opowieścią o uczuciu. To zapis jego wewnętrznej podróży przez pragnienie, strach, nadzieję i odkrywanie nowych aspektów siebie w świetle nowej miłości. Każda chwila, każdy gest, każdy sekret między nimi buduje napięcie, które nie pozwala oderwać się od tej historii, a zarazem otwiera drzwi do nieznanych wcześniej tajemnic i wyzwań, które Piotr musi stawić czoła. Każde kolejne spotkanie z nią sprawiało, że Piotr czuł się rozdarty między tym, co znane, a tym, co nieodgadnione. Nie potrafił przewidzieć, co przyniesie następna rozmowa, gest czy przypadkowe spojrzenie. Było w tym coś hipnotyzującego, jakby każdy moment był kluczem do ukrytej prawdy o niej i o nim samym. Czasem przytulenie do niej trwało krótką chwilę, a w jego umyśle rozbrzmiewał wtedy huk emocji, radość, niepokój, pragnienie i obawa splecione w jedno. Zdarzało się, że po takich spotkaniach nie mógł spać, obracał się w łóżku, wspominając każdy szczegół. Jak pachniała, jaki cień przesunął się po jej twarzy, sposób, w jaki jej dłoń mimowolnie dotykała jego ramienia. Nowa miłość wpływała na jego życie codzienne bardziej niż kiedykolwiek przypuszczał. Próby zespołu stawały się wyzwaniem, skupienie się na muzyce było trudne. Myśli uciekały w kierunku niej, każda pauza w grze przypominała o jej obecności lub braku. W kontaktach z przyjaciółmi Piotr często czuł się nieobecny, znikający w swoich myślach, uśmiechając się w pół zdania, jakby ktoś inny dyktował rytm jego emocji. Nawet drobne wybory, które wcześniej były rutynowe, co zjeść na śniadanie, którędy iść na spacer, czy odpisywać na wiadomość, teraz nabierały znaczenia, bo mogły wpłynąć na to, kiedy i jak znowu ją zobaczy. Wewnętrzny konflikt Piotra narastał z dnia na dzień. Rozsądek podpowiadał ostrożność, że ta relacja może być trudna i pełna komplikacji, że przeszłość nie znika tak łatwo, a świat nie zawsze przyjmuje emocjonalną intensywność. Jednocześnie serce wzywało go do działania, do odkrywania każdego zakamarka tej miłości, do pozwolenia sobie na bycie całkowicie pochłoniętym. Był świadomy, że balansowanie między pragnieniem a odpowiedzialnością jest subtelne i trudne, ale nie potrafił powstrzymać fali emocji, która wylewała się w każdej chwili ich wspólnego czasu. Reakcje najbliższych stawały się coraz bardziej widoczne. Rodzina wyrażała zaniepokojenie. Niektórzy wprost obawiali się, że Piotr wpadnie w sidła uczucia, które może go zranić. Inni nie mogli uwierzyć, że w jego wieku pojawia się coś tak intensywnego. Przyjaciele, którzy znali go od lat, zauważali zmiany w rytmie jego życia, w sposobie mówienia i w tym, jak patrzył na świat, jakby przez pryzmat nowego uczucia. Pojawiały się ciche pytania i szeptane uwagi, ale były też osoby, które wspierały go w odkrywaniu siebie na nowo, obserwując z fascynacją, jak miłość wpływa na jego kreatywność i energię. Nie brakowało również zagadek i niedopowiedzeń, które budowały napięcie. Każde spotkanie niosło w sobie tajemnicę. Krótki list, nieoczekiwana wiadomość, sposób, w jaki milczała lub uśmiechała się, który prowokował w Piotrze pytania bez odpowiedzi. To wszystko sprawiało, że jego życie emocjonalne było intensywne i nieprzewidywalne. Czasami czuł, że balansuje na krawędzi, między szczęściem a lękiem, między wolnością a potrzebą bycia blisko niej. Mimo wszystkich trudności, Piotr nie mógł się wycofać. Ta miłość stawała się lustrem jego własnych emocji, pokazując mu, jak bardzo pragnął bliskości, intymności i zrozumienia. Każde dotknięcie, każdy uśmiech i każde spojrzenie były jak kolejne odsłonięcie prawdy o sobie, którą dotychczas skrywał nawet przed samym sobą. Czuł, że wraz z tą miłością pojawiają się wyzwania i niepewność, ale jednocześnie poczucie, że odkrywa coś absolutnie wyjątkowego. Konsekwencje tej relacji sięgały daleko poza prywatną sferę. W pracy, w kontaktach z fanami i w codziennych obowiązkach Piotr czuł, że jego emocjonalna energia jest podzielona. Nocne czuwania, przemyślenia i napięcie sprawiały, że czasem tracił koncentrację, zapominał o drobnych zadaniach, a kreatywność przychodziła w falach, nieprzewidywalnie w rytmie emocji. Jego życie było teraz bardziej złożone, pełne niespodzianek i nieprzewidywalnych momentów, które wymagały od niego pełnej obecności i gotowości do mierzenia się z własnymi uczuciami. W każdym dniu, w każdym geście, w każdej rozmowie Piotr odkrywał nowe aspekty tej miłości. Była to podróż przez emocje, tajemnice i napięcie, które jednocześnie fascynowały i przerażały. Jego serce biło w rytmie niepewności, a umysł balansował między rozsądkiem a pragnieniem. Każdy krok w tym związku był wyzwaniem, każda decyzja wymagała odwagi, a każdy moment bliskości przynosił radość i lęk jednocześnie. PiotrKupicha, mimo że przeszedł przez burzę przeszłych związków, odkrywał w tej miłości coś, czego nie znał wcześniej. Intensywność, która wciągała go w wir emocji, nie pozwalała zapomnieć o sobie i stawała się źródłem nieustannego napięcia, zachwytu i głębokiej refleksji. Ta historia jest nie tylko opowieścią o uczuciu, ale również o odkrywaniu siebie na nowo, stawianiu czoła niepewności i przyjmowaniu konsekwencji prawdziwej, nieokiełznanej miłości. Z każdą godziną spędzoną w jej towarzystwie Piotr odkrywał coraz więcej sprzeczności, które podsycały jego fascynację i jednocześnie budziły niepokój. Niektóre gesty były pełne czułości, a inne nagłe i nieprzewidywalne, jakby chciała sprawdzić granice jego cierpliwości i wytrzymałości emocjonalnej. Każde słowo, które wypowiadała, niosło w sobie ukryte znaczenie. W jej oczach czasem migały sekrety, których Piotr nie potrafił odczytać. To napięcie działało jak magnes, przyciągając go nieustannie, mimo że wiedział, iż każda chwila może przynieść nieprzewidziane konsekwencje. Codzienność Piotra została w całości podporządkowana temu uczuciu. Rytm dnia przestawiał się pod wpływem jej obecności. Poranki wypełniały rozważania, wieczory pełne były refleksji nad rozmowami, nad drobnymi gestami i mimowolnymi spojrzeniami. Praca stała się wyzwaniem. Próby zespołu wymagały od niego ogromnej koncentracji, a jednocześnie myśli wciąż uciekały w stronę niej. Każda wiadomość, każdy znak od niej powodował przypływ adrenaliny, który trudno było powstrzymać. Serce biło szybciej, dłonie drżały, a w głowie pojawiała się mieszanka zachwytu i niepokoju. Największym wyzwaniem stało się jednak pogodzenie emocji z rozsądkiem. Piotr doświadczał intensywnego konfliktu wewnętrznego. Z jednej strony pragnął zatracić się całkowicie, z drugiej obawiał się utraty kontroli, konsekwencji dla swojego życia prywatnego i zawodowego. Czasami w samotności, w myślach przewijały się obrazy jego przeszłych związków, dawnych błędów i zawiedzionych nadziei. Teraz wszystko to mieszało się z ekscytacją nowej relacji. Pragnienie bliskości zderzało się z lękiem przed zranieniem lub zdradą. Rodzina i przyjaciele nie kryli swoich obaw. Spoglądali na Piotra z mieszanką troski i sceptycyzmu. Część z nich dostrzegała w jego zachowaniu zmiany, które sugerowały, że emocje wymykają mu się spod kontroli. Inni jednak czuli, że ten związek może przynieść mu prawdziwą radość i spełnienie. Komentarze, ciche uwagi i pytania o przyszłość stawały się dla Piotra źródłem napięcia. Musiał balansować między lojalnością wobec bliskich, a pragnieniem życia w pełni według własnych uczuć. Jednocześnie nowa relacja ujawniała nieznane wcześniej warstwy jego własnej osobowości. Piotr doświadczał emocji, które wcześniej były dla niego obce. Mieszanki ekscytacji i strachu, pożądania i ostrożności, fascynacji i niepokoju. Każda rozmowa, każda cisza, każdy przypadkowy dotyk stawały się bodźcem do refleksji nad sobą i swoim życiem. Odkrywał w sobie zdolność do intensywnych uczuć, których wcześniej nie dopuszczał. Zrozumiał, że prawdziwa miłość nie jest spokojnym rytmem, lecz nieustanną grą napięć, testem cierpliwości i odwagi.
Tajemnice, które stopniowo wychodziły na światło dzienne, dodawały historii dramatyzmu. Czasami jej milczenie było bardziej wymowne niż słowa, a drobne niedopowiedzenia wprowadzały Piotra w stan niepewności. Piotr wiedział, że musi stawić czoła nie tylko własnym uczuciom, ale także konsekwencjom, jakie niesie za sobą głębokie zaangażowanie. Efekt tej relacji rozciągał się na wszystkie sfery życia. Piotr stawał się bardziej świadomy siebie, swoich emocji i reakcji otoczenia. Rytuały dnia codziennego uległy przemianie. Drobne przyzwyczajenia zniknęły, a ich miejsce zajęły nowe nawyki, podporządkowane emocjom i potrzebom związku. Czuł zarówno ekstazę, jak i zmęczenie psychiczną intensywnością sytuacji. To uczucie wciągało go całkowicie, wymagając od niego pełnej obecności w każdej chwili, bez możliwości powrotu do dawnej rutyny. W miarę jak relacja pogłębiała się, Piotr odkrywał w sobie odwagę i wrażliwość, które wcześniej były uśpione. Zrozumiał, że prawdziwa bliskość wymaga akceptacji zarówno własnych lęków, jak i tajemnic drugiej osoby. Każda chwila z nią była lekcją o zaufaniu, o ryzyku i o tym, że miłość nie zna granic logiki. Ta intensywność, która mogła przerażać, stała się jednocześnie źródłem inspiracji i energii, która odmieniała jego spojrzenie na świat, sztukę i samego siebie. PiotrKupicha przekroczył granice dotychczasowego życia, stając w obliczu emocji, które wciągały go w wir fascynacji, niepewności i tajemnic. Jego historia pokazuje, że miłość nie jest tylko uczuciem, to podróż przez własne pragnienia, konflikty wewnętrzne i nieznane obszary psychiki, w której każda chwila niesie wyzwanie, a każda decyzja może zmienić wszystko. Relacja ta wymagała od Piotra odwagi, cierpliwości i pełnej obecności w każdej sekundzie spotkania. Odkrywał w sobie zdolność do intensywnych uczuć, które konfrontowały go z dawnymi lękami i dawno zamkniętymi emocjami. Jego serce biło w rytmie nieustannej niepewności, a umysł balansował między chęcią zatracenia się w tym uczuciu, a potrzebą ochrony własnej prywatności i spokoju. Tajemnice, niedopowiedzenia i nieprzewidywalność sprawiały, że każdy moment stawał się wyzwaniem, a jednocześnie najcenniejszym doświadczeniem, które kształtowało jego codzienność. Ostatecznie Piotr zrozumiał, że prawdziwa miłość nie zna kompromisów ani łatwych rozwiązań. To podróż, w której trzeba stawić czoła własnym lękom, odkrywać ukryte pragnienia i mierzyć się z konsekwencjami decyzji, które mogą odmienić całe życie. Każda chwila spędzona z ukochaną była jednocześnie wyzwaniem i nagrodą, źródłem napięcia, refleksji i odkrywania siebie na nowo. Piotr zaakceptował, że ta intensywna emocjonalna fala stanie się częścią jego życia, wciągając go w wir doświadczeń, które będą kształtować jego osobowość, sztukę i relacje z otoczeniem.
Historia czterdziestosześcioletniego Piotra Kupichy jest dowodem na to, że miłość może pojawić się w najmniej spodziewanym momencie, zmieniając człowieka głęboko i nieodwracalnie. To przypomnienie, że prawdziwe uczucie nie jest spokojne ani przewidywalne, ale pełne napięcia, niepewności i niezwykłych odkryć, które uczą nas, kim naprawdę jesteśmy. Każda chwila, każdy gest i każdy sekret w tej relacji stają się częścią podróży przez emocje, które wciągają, inspirują i zmieniają spojrzenie na życie. Jeżeli chcesz poznać kolejne tajemnice i kulisy życia Piotra Kupichy, śledzić rozwój jego niezwykłej historii i dowiedzieć się, jak emocje, pasja i tajemnice kształtują codzienność jednego z najbardziej fascynujących artystów, kliknij subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego odcinka tej fascynującej opowieści. Każdy nowy materiał przybliży Cię do pełnego obrazu tej miłości, pełnej napięcia, odkryć i niezwykłych emocji, które wciąż rozwijają się w życiu Piotra Kupichy.